Żydowski myśliciel Leo Strauss, on działał wcześniej w Niemczech przed drugą wojną światową, ale też uciekł z powodzeniem, bo też był zamożny, bo U S A lubi zamożnych ludzi. Więc Leo Strauss znalazł się w czasie wojny, drugiej wojny światowej w Stanach i już tam pozostał. I w Chicago jest taki instytut, który do dzisiaj jest jego imienia. On tam działał, tam pracował na jednym z uniwersytetów i dzisiaj pozostawiono taki instytut po nim. I ten Leo Strauss, on był właściwie nie systematykiem w prawie, yy, tylko był historykiem prawa. Ale on yy, dalece, chociaż z pewnymi też yy, redukcjami, ale można powiedzieć, że to jest ciekawy myśliciel żydowski, który opowiadał się za prawem naturalnym dalece, dalece. I teraz co się dzieje? Na początku lat pięćdziesiątych, bo wiemy, Norymberga i tam powołany jest ten Trybunał Międzynarodowy i on osądza przynajmniej tych, tych naj, najwyższych współpracowników Hitlera, niektórych na śmierć, niektórych na dożywocie, ale później ci, którzy na dożywocie, to byli zwalniani. I tutaj taki przypadek, był taki feldmarszal Milch, bo to jest ciekawe dla współczesnej, tej obecnej debaty między Izraelem a Polską. Także tak wysoko byli Żydzi w korpusie generalskim, admiralskim i feldmarszal Milch, Żyd, jest u Göringa, bo pracuje w wojskach obrony przeciwlotniczej. I Gestapo namierzyło Milcha, że jest pochodzenia żydowskiego. Więc yy, doszła wiadomość do Göringa, być może od samego Milcha, że Gestapo stąpa mu po, po piętach. Więc Göring korzysta y, z prawa trzeciej Rzeszy Niemieckiej, które ma cztery kategorie w odniesieniu do Żydów: pełni Żydzi, miszlingi, półżyd i ćwierć Żyd. I, i, a ten Żyd, który otrzymał certyfikat krwi od wysokiego urzędnika, głównie od Führera, ale także i Göring mógł wydawać takie certyfikaty, to Milch, Feldmarszal Milch uzyskał taki certyfikat krwi od Göringa. I już Gestapo nie miało dostępu, bo już prawnie Milch przestał być Żydem, lecz stał się pełnokrwistym Germanem, Niemcem i, i dlatego mógł sobie działać. Został skazany przez ten trybunał w Norymberdze na dożywocie, ale już po paru latach udało mu się opuścić więzienie. I ten Leo Strauss, bardzo ciekawy człowiek, on powiedział, że już w latach pięćdziesiątych, proszę sobie wyobrazić, załamywało się to, to prawo takie amerykańskie, ale nabudowane dalece na prawie naturalnym. Bo wiecie Państwo, jaki był główny argument tego Międzynarodowego Trybunału, któremu Niemcy sami zarzucali bezprawie, bo on nie był nigdzie ukonstytuowany prawem międzynarodowym. A skoro to jest Międzynarodowy Trybunał Sprawiedliwości, to on musi mieć podstawy w prawie międzynarodowym. A takiej instytucji w międzynarodowym prawie wówczas nie było. W związku z tym Niemcy na przykład do dzisiaj stawiają zarzut Amerykanom, że oni sobie wolną Amerykankę urządzili i, i ustanowili Międzynarodowy Trybunał. A jak bronili się skutecznie ci sędziowie, którzy głównie byli Amerykanami, ale byli też i Anglicy, i inni? Oni wskazali, że istnieją takie normy prawa naturalnego, które są obiektywne, które są wiążące dla wszystkich. I dlatego też to powołanie się na prawo naturalne y, stanowi najważniejszą rację uzasadniającą istnienie tej instytucji Międzynarodowego Trybunału. I dzisiaj, jak ja prowadzę rozmowy z Niemcami, to im na to wskazuję i mówię, niestety nie macie racji. Wprawdzie ta instytucja nie była zakotwiczona w prawie międzynarodowym, ale i też nie musiała być. Bo ponieważ wasza Rzesza złamała prawo naturalne, i, a prawo naturalne istnieje w każdym człowieku i prawo naturalne jest wystarczającą racją uzasadniającą w sensie ściśle prawnym. I tylko wystarczy się powołać na prawo natury i po prostu można taki trybunał zupełnie ustanowić. I ja przypuszczam, że dzisiaj by się no, przydał ze wszechmiar, bo zdaje się, że przed tym trybunałem bylibyśmy zaskoczeni, jakie osobistości by, byli posta- by były postawione. Bo już w mentalności Unii Europejskiej i nawet polskiego prawodawstwa nie ma czegoś takiego jak obiektywne prawo naturalne. Państwo słyszeliście to w kontekście dyskusji w Polsce i w przestrzeni Kościoła rzymskokatolickiego, i w przestrzeni państwa polskiego.
Państwo słyszeliście taką rzecz, że mówiono, i to najwybitniejsi polscy politycy mówili, że sprawa obrony życia jest sprawą światopoglądową. Dlaczego? Abo ci obrońcy życia powołują się na dekalog. A co to jest dekalog? A dekalog to jest chrześcijańska sprawa. Czyli jeżeli ktoś jest ochrzczony, to go ma, no ale przecież mamy grupę nieochrzczonych obywateli w R P, w związku z tym nie można im yy, narzucić światopoglądowych, yy, powiedzmy, yy, szablonów i dlatego też trzeba odłożyć, yy, prawdopodobnie odrzucić tę yy, petycję obywatelską o pełną prawną ochronę życia, tak jak zresztą swego czasu prezydium Konferencji Episkopatu także to ono zainicjowało przynajmniej te ostatnie akcje związane z pełną prawną ochroną życia poczętego w, w państwie polskim. I tutaj, kochani Państwo, nieporozumienie to jest dużego kalibru, bo dekalog nie dotyczy osób ochrzczonych, lecz dekalog jest wpisywany przez Boga Stwórcę w momencie stwarzania każdego człowieka. Czyli w momencie, kiedy Bóg stwarza duszę i ducha tego człowieka, to czy on jest, czy on będzie za parę dni ochrzczony, czy on będzie stanie się muzułmaninem, czy buddystą, to to kompletnie jest dla pytania o dekalog rzecz drugorzędna. To w ogóle po pierwsze, że dekalog z żadnym wyznaniem religijnym nie ma nic wspólnego. Dlaczego? Bo dekalog jest własnością natury człowieka. To Bóg Stwórca wyposaża naturę człowieka w dekalog. Ale dekalog to jest tylko część bytowości prawa naturalnego. A są zasady prawa naturalnego, jak na przykład czyń dobro, a unikaj zła. Jest w każdym człowieku. Nawet najbardziej zaprzysiężonym ateiście, w buddyście, w człowieku islamu, hinduizmu, chrześcijaństwa, judaizmu, w każdym. I dlatego też no dzisiaj też wiele środowisk żydowskich uprawia sobie radosną twórczość, Bo nie chce, nie dopuszcza i z pozycji Talmudu, czyli tego judaizmu rabinistycznego, który nie jest naszym bratem czy siostrą, bo judaizm rabinistyczny to powstał o wiele później. To jest judaizm talmudyczny, prawie że w stu procentach. A judaizm talmudyczny to jest herezja judaistyczna. W związku z tym, kto by chciał mówić o braciach Żydach, którzy wyznają judaizm talmudyczny, to nie wie, co mówi. <coughs> Bo oni żadnymi na-, naszymi braćmi we wierze nie są. A już nie mówiąc o tym, że starszymi braćmi, bo katolicyzm, chrześcijaństwo jest starszą religią od judaizmu talmudycznego. I to tak na marginesie. Ale powracając, kochani Państwo, do tego Leo Straussa, on jest ważnym myślicielem i wydaje mi się, że dalece możemy z nim iść. I to on powiedział już w latach pięćdziesiątych, zwracał uwagę w Stanach Zjednoczonych na relatywizację, czyli pozytywizację prawa amerykańskiego. Czyli że ono coraz bardziej oddalało się od norm i zasad prawa naturalnego. Czyli dzisiaj, najdelikatniej